Cześć, jestem Wojtek. Dzisiaj się obroniłem. Jestem magistrem sztuki od godziny 10 rano. I trochę inaczej sobie ten dzień wyobrażałem, ale jest jak jest. Jest pandemia. I jakie są moje emocje i odczucia w stosunku do tego? Czekam, aż się skończy. Mam nadzieję, że teatry zaczną, nie wiem, znowu funkcjonować, <laughs> że system nie padnie, że będę mógł po prostu się rozwijać i pracować w zawodzie, w którym się kształciłem. I to są moje nadzieje.
Nazywam się Wiertelak Sebastian, jestem jednym elementem z całej układanki w Teatrze Dramatycznym Szaniawskiego w Wałbrzychu. Jest to dla mnie coś nowego, nowe doświadczenie, nowy kierunek, nowa droga możliwości rozwoju siebie jako tancerza, jako aktora i jako też choreografa, ponieważ jestem asystentem choreografa przy nowej produkcji Sebastiana Majewskiego Cenci oraz jestem aktorem gościnnym w spektaklu Wesele reżyserii Wojciecha Klemma. Wałbrzych jest to miejsce, które spotkało mnie nagle, za które jestem niesamowicie wdzięczny, ponieważ mogłem poznać wiele wspaniałych ludzi, mogłem poznać na nowo samego siebie, zobaczyć, co dla mnie jest dobre, czego szukam i co chcę znaleźć w przyszłości. Jest to możliwość rozwoju i możliwość popatrzenia dal w przyszłość, tam gdzie chciałbym pójść, a przede wszystkim gdzie chciałbym się też rozwijać i gdzie poszerzać swoje możliwości. Aktualnie przez pandemię trochę to jest zatrzymane, jednak nie czuję, że miałoby to czemuś przeszkodzić, ponieważ wiem, że to w końcu się skończy i że ruszymy jeszcze z większym jakby walorem tego wszystkiego, z większym poczuciem zmysłowości, z większym poczuciem uczuć i takiego zagłębienia się bardziej w sobie dzięki temu czasowi, zagłębieniu się bardziej w sobie i rozwojowi na zewnątrz, co daje nam właśnie sztuka, co daje nam taniec, co daje nam aktorstwo, co daje nam pielęgnowanie tego, żeby dzielić się z innymi i wymieniać się wspólnie doświadczeniami. Także jestem szczęśliwy i mam pełno planów, możliwości. Także dziękuję za to, że tutaj mogę być. Dziękuję, Besos, kochani.